Ale dzisiaj straszna pogoda jest, Ares już leży <laughs> i czeka. Dzień dobry, witam was serdecznie. Jadę na PSZOK teraz. Styropian jest mój, a reszta to jest wszystko śmieci z lasu. Jakieś części samochodowe, ale już tego nie będę pokazywał. Mokre to jest brudne i, i jadę to wywieźć na razie do, na PSZOK. Yy, no i potem jedziemy może dzisiaj na <laughs> do pierwszego parku, tak? Zobaczyć jak tam. Może tylko pochodzimy, pospacerujemy. Może nie będzie śmieci. <laughs> Oby tak było. Także jadę to na PSZOK wyrzucić i jedziemy na, do miasta Lędziny. Tam pojedziemy. Tam jest taki fajny park. Mały co prawda, może taki średniej wielkości. Pochodzimy, pospacerujemy, zobaczymy. Dzisiaj zaczyna coś kropić, także nie wiem jaka pogoda będzie, bo teraz jest, teraz jest yy, jeden stopień. <laughs> Dobra, no to ja to będę na PSZOK-u teraz. Widzicie, części samochodowe. Jak są części samochodowe, to na PSZOK-u nie chcą przyjąć, ale mi przyjmą. <laughs> Dobra, no to lecimy. To widzimy się może już w parku. No nie, nie będę pokazywał wam jak to, jak to wyrzucam. Patrzcie jaka pogoda. <laughs> Śnieg z deszczem. Masakra. Ale to nic, no. <laughs> Zobaczymy. Najwyżej jakby się tak rozpadało mocniej, to się wrócimy. <clears throat> Albo kurtkę przeciwdeszczową. Zobaczymy, ale nie jest fajnie, powiem wam. Nie jest fajnie. A widzę, że jakiś rajdowiec mnie będzie mijał. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Ale się straszna pogoda zrobiła. No, <laughs> masakra. Ares, ale i tak wyjdziemy z Aresem, no nie wiem co zrobimy, ale wyjdziemy z Aresem, bo Ares się nie może doczekać oczywiście. A już nie ma nic, widzicie? Z tyłu wszystko wzięte. Także lecimy do parku. Zobaczymy jak to tam wygląda. Przyjechaliśmy pod ten park. To był tu wysprzątany. Wiecie co? <laughs> Ale na razie nie biorę nic ze sobą, ani woreczka, ani torby, nic, bo tak zaczyna padać coraz mocniej. To najwyżej zrobimy dzisiaj rozeznanie, jak to tu wygląda, żeby się przygotować po prostu, bo widzę śmieci trochę już tu na parkingu. A to co to jest za samochód? Bez rejestracji, zobaczcie jaka bryka. <laughs> Ares, chodź tu. No, a tu już buteleczki na sam, na sam początek oczywiście i śmieci. Ares! Chodź tu do mnie! Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Muszę wam pokazać tą brykę. Chodź tu. Ares! Chodź tu do mnie. Ares, no weź no. <laughs> Coś jest taki niegrzeczny. Stój. Patrzcie jaka bryka. Bez rejestracji. Jakaś sportowa. Jakiś Dodge. <laughs> Dobra, my idziemy pod górę. Zobaczymy, ile tu tego będzie. Chyba że przestanie padać, to, to, to weźmiemy jakieś woreczki i będziemy zaczniemy sprzątać, ale chyba dzisiaj nic z tego nie będzie. <laughs> Ja mogłem sobie ubrać te, wziąłem sobie takie długie zimowe buty, a bo mówię w, w tych już gumiokach, <laughs> tak powiem, w kaloszach to już jest zimno. Także zaczynamy tutaj oglądać, jak to tu wygląda. Widzę, że nie za ciekawie się robi. Zobaczcie. To było tutaj wszystko posprzątane. Tam puszki. O Jezus. No naprawdę. <laughs> A zobaczcie. Na pewno. Zadbaj i ty. Zobacz, jak to tu wygląda. No nie no, a tu było wszystko czyściutko. Tam w środku jest jakaś reklamówka z czymś. Zobaczcie, ile tu jest brudu. Szmat, butelek znowu. Hmm. Zobaczcie. I to w takim parku. Nic, przejdziemy się tam do góry i zobaczymy, jak to wygląda. No ale wszędzie są, wszędzie. Naprawdę. Butelki. Masakra. Idziemy tam dalej jeszcze, zobaczymy. Hm. No nie dbają ludziska, nie dbają, no. Ach, to już było. Tu ile razy sprzątałem w tym parku? Dwa razy? Dwa razy. Tu było czysto. A tu naprawdę jest już horror. Znowu się zaczyna. Ja nie wiem, co te ludzie mają w głowach, no. Naprawdę przecież czyściutko tu było. Takie ładne huby tam. Patrz. <laughs> Nie ma dzisiaj pogody do sprzątania. No nie ma, no. Nie wiem, jak chciał. Wiecie co? Dzisiaj sobie chyba dam spokój, bo normalnie przeraziło mnie znowu to, że się tu muszę psychicznie na to, na to się muszę przygotować psychicznie, bo <laughs> psycha siada, no wszędzie jest, gdzie popatrzę w każdym kierunku, no ja rozumiem, no. Dobra, ktoś tam dziecko wyrzuciło coś, no ale tu jest po prostu jeden wielki syf. Jeden wielki syf. Heh. Można to sprzątać. Można to sprzątać. Sprzątać. I sprzątać. O! Nic to nie przynosi. Tabliczka jest, wszystko jest.
Patrzcie, ile tutaj po piwie. Jakieś piwosze. <laughs> Smakosze piwosze. No i tak zostawiałem, wypiją. Puszek nie ma, puszki pozbierali. Ares! Ares! Ares, chodź! Ares, chodź! Ares! Bo ja normalnie nie będę tu stał przy tobie. Jakiś wór z czymś, nie wiem z czym. Ha, tu znowu po piwach. O Boże. Nic. No idziemy jeszcze tam się przejść, zobaczyć, co jest grane i wracamy się. Najwyżej wiecie co? Skoczymy dzisiaj na targ. O właśnie. Może chlebuś dzisiaj jakieś świeżutki kupimy. <laughs> Dobra, może... Bo tu się nie da. Na targu też jest chyba na pewno mało ludzi, bo jest taka pogoda dzisiaj, że to jest masakra. <laughs> No nie wyszło. No chciałem dzisiaj coś zrobić, ale po prostu nie dość, że pogoda taka, probani. Witam, witam was serdecznie, bo zapomniałem się z wami przywitać. No i, i patrzcie, jak to wygląda. No zobaczcie do tyłu, za mną, no. Zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie widać, ale to jest... To taki ładny park tu jest tu. W takim ładnym mieście Lędziny. Zobaczcie, jak to wygląda, jak ludzie nie dbają po prostu. Trochę przyrody niczyjej, bo to jest z państwa na pewno, wiecie, z urzędu. No to już o to nikt nie dba po prostu, nie? U siebie na działce ładne, pięknie wszystko, ale żeby tu coś zadbać, zaś się obtegował. Ach, Ares, wykończysz mnie dzisiaj. Dobra, idziemy jeszcze tam się przejść, zobaczymy, co tam jest grane. Nie, idziemy z powrotem. To nie ma sensu. To jest przy... To tego nie widać tak, ale są... Zaś mnie owinął. O Boże, Ares. Jezus. To mnie zawsze owinie. <laughs> Łajca jedna. Farba rozlana nawet. Trochę parku mają. Trzeba dbać, szanować. Tu są pojemniki na śmieci. No ale kto by zwracał na to uwagę, że są pojemniki na śmieci. Jeszcze tam by się przydały właśnie, tam dalej. Tam gdzie szłem, tam były dużo tych śmieci. Strasznie dużo. Tam nie ma pojemników. Są tylko dwa. I są butelki wszędzie tam. Tam, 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 tam. Jakieś opakowania. No jest tego masa. Heh. Nic. Przyjadę tu następnym razem, to zapełnię te wszystkie pojemniki. Znaczy wszystkie. <laughs> Wszystkie dwa. <laughs> Jeden i dwa. I zobaczymy, tam jest drugi. Zobaczymy, ile mi się... Nie. Zostawię to w pojemnikach, tak zrobię. Nie będę ich pustych pojemników zostawiał, bo i tak nie wrzucają do tych pojemników, i tak nie wrzucają. <clears throat> Szkoda słów. No tu przecież są, tu są przecież domki jednorodzinne. Tam nie ma papierka. Ale zaraz obok <laughs> w parku jest mnóstwo śmieci. Tam opona. Czekaj, Ares. Tam opona. A stąd wywiozłem chyba cztery czy pięć opon. Hmm. Tu ładnie jak jest zielono, tu ładnie się chodzi, spaceruje. No ale ludzie nie doceniają takich rzeczy. I do tego widzicie tu. O. Mówię wam, jest, jest dużo butelek, tego nie widać tak na oko. <laughs> Jak się człowiek przyjrzy, to obok oczywiście, no nie, butelki leżą obok. Nie w środku. Tu leży, tam leży, tam są brudy, puszki. Kto by to wrzucał po prostu? Lepiej na drzewo wsadzić, tu jest na drzewie folią. O, widzicie. Już to była obok <laughs> wsadzić. Ach. No dobra, to ja uciekam na, na targ. Zobaczymy, jaki chlebuś tam kupimy. Coś może fajnego, co? No jest tego. Powiem wam, tych śmieci jest mnóstwo. Jak zacznę się schylać, to końca nie będzie widać. <laughs> Dobra. To wyłączam, bo paluchy marzną, a nie mam rękawiczek. Idziemy, tu jest taki ładny park. <laughs> Jeszcze muszę wam powiedzieć, że jak ja bym tam wszedł tam głębiej, ile tam tego będzie na pewno. Albo tu te rośliny. To jest masakra, to jest, ja nie wiem, to jest chyba to jest chyba najbrudniejszy park w Polsce. Taki mały to jest park, jakiś skwer. Albo nie wiem, ciężko mi to nazwać. Ja po prostu nie wiem, to jest według mnie to jest najbrudniejsze miejsce <laughs> chyba w Polsce. Tutaj taki kawałek czegoś i lasu jakiegoś. Uj, Ares. Strasznie to wygląda. Powiem wam, strasznie. No nic, ja to w tym roku znowu myślę, że ogarnę, ale ale jakieś tabliczki, bo tam jest tabliczka oczywiście, nie? Ale nikt na to nie zwraca uwagi, po prostu wiecie, gdzie to mają, no nie? Co tu jest pod tabliczką, o. Widzicie, co jest pod tabliczką? Tu butelki, flaszki, puszki, wszystko jest. O. Widzicie? Chodź tu, Ares.
Tak dbają. A tam my da, damy tytuł Najbrudniejszy park w Polsce. To właśnie jest tu. Wiecie, że ja tu jeszcze nie, nie sprzątał, ale tu dwa lata już sprzątam ten park i był czysty, zostawiony. E, I dalej jest to samo. Czyli te ludzie są... Nie da się ich nauczyć tu. Dobra, idziemy na ten targ. Nie ma co gadać. <laughs> Nie przejmujcie się, ja to wszystko tutaj posprzątam. Idziemy dalej. Ja już po zakupach. <laughs> Jajuszka, pieczywo yy, kupione. Tradycyjne jakieś tam. Mhm. No dobra, bo ja już potem tam <laughs> za, za bardzo padało i za dużo ludzi nie będę nakręcał. Mówię, to jak się żegnam z wami dzisiaj, taki inny odcinek jest. Także jak się podobało, <laughs> to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i no i tyle. Widzimy się chyba następnym razem na śmieciucha już w tym parku. No nie wiem. Zobaczymy. Albo pójdziemy na P R L. Nie wiem, na razie dzisiaj nie ma pogody, naprawdę. Dzisiaj jest, dzisiaj jest szok. <laughs> Także miłego dnia wam życzę. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego, papa. Pa.